Witam na moim kanale. Dzisiaj sobie rozbierzemy ze złomu zakup. Taki strug elektryczny i zobaczymy, co ma w środku. On jest niesprawny, ja go podpinałem pod zasilanie, nie daje znaków życia. Także miałem go naprawiać, ale nie jest to mi jakoś do szczęścia potrzebne. Także pójdzie całkowicie na utylizację. Dobra, rękawiczki sobie weź. Rękawiczki tutaj. I będziemy go ważyć. Płaciłem 2 zł za kilo. Teraz płacę złoty 50 za kilo na złomie. Złom spadł. Muszę się znowu wybrać na złom. Dobra. Ile za takie cudo na złomie bym wziąłem, znaczy zapłaciłem za to? Po 2 zł za kilo. Zapłaciłem za to 5,40, czyli trzeba odzyskać, liczmy 6 zł, żeby wyjść na plus. Także tu coś aluminium będzie. Ten wałek też jest chyba aluminiowy, ale zobaczę jeszcze. No i przechodzimy do rozkręcania. Ja sobie standardowo film przyspieszam. I widzimy się już pewnie na podsumowaniu. Także lecimy z materiałem.
No i tak, strug elektryczny już rozebrany. Trochę żem się ino namęczył z tym, żeby to wybić, no bo na wieloklinie, ale w miarę jako tako wyszło tym wybijakiem też ze złomu. Jest i miedź, miedź. To pójdzie do opalenia i miedź się z tego wyciągnie, ale liczymy jako złom. Trochę aluminium. Dobra, przeliczmy to. I czy 6 zł się nam zwróci. Dobra, dam to na razie na bok. I tak, kolejna rzecz będzie już rozebrana, nie będzie mi zalegała w garażu. Dobra, może zacznijmy od aluminium. I tyle z aluminium. Po 6 zł.
To tak, aluminium mamy. Teraz może złom. To też w całości taka gałka. Tu trochę śruby, tu trochę plastiku. W całości to leci na złom. To liczę na złom po cenie złomowej, ale z tego miedź będzie wyciągnięta, tylko muszę większą ilość nazbierać. Dobra, tu mamy miedź, miedź. Dobra, tego nie licz, to do mosiądzu. Dobra, z tego jeszcze muszę ino mosiądz wydłubać, ale tego już nie liczę. To też tam na mosiądzu. Z tego jeszcze mosiądz. Powiem Wam, nawet dosyć szybko się to rozebrało. Ale takie śrubki gdzieniegdzie poukrywane, że aż ciężko je znaleźć. Dobra, to mamy po 80 groszy. To od razu do wiadra oprócz tego. W sumie taką gałkę sobie może zostawię, może się gdzieś ją przykręci. Reszta na złom. Dobra, zostaje nam jeszcze miedź. Po 31 zł. Dodać. Dobra, już swoje zarobiłem. I zostają nam jeszcze kable. Dobra, kabel od razu do odcięcia. Wtyczka na złom. Po 7,50. Dlaczego liczę? Aha, jeszcze tu jeszcze kable. Dlaczego liczę po 7,50? Ci, co oglądają moje materiały, wiedzą. Ci, co nie, zapraszam do oglądnięcia, znaczy nadrobienia pozostałych odcinków. To na złom. Dobra, tego już nie licz po 7,50. To tam wrzuć. To do opalenia. Tu może jeszcze coś srebra będzie. Zaraz tu popatrzymy. Kurwa, twardy. Mamy tu coś, jakiś groszek srebrny z tego badziewia. Coś tam jest, ale muszę to bardziej rozbić.
Czasem jestem leniwy i wolę sobie młotkiem porozbijać. No powiem Wam, że styki na bogato. Się nie spodziewałem tu takich styków. To nawet dosyć ładne, na bazie miedzi. One będą do wyłuskania. Dobra. Jeden jest. To na przetop. Kolejny groszek. Muszę sobie inne kominerki kupić do dłubania styków. No, nie uciekaj. Dobra. Dwa już są. Oczywiście waga pewnie nic nie pokaże. I tu mamy jeszcze kolejne dwa. Żeby nie zgubić. O, kurwa, twardy. Dobra, on będzie do opalenia, bo się jeszcze z nim pomęczę poza nagraniem. Nie spodziewałem się takich dużych tutaj styków. Dobra, rąbnij młotkiem. Kurde, jeszcze nie strzelił? Uparty dziad. Tu już nie ma, to ino kostka do wyciągnięcia. Tu już jest plastik. Dobra, podcinam ten plastik. Albo jeszcze sprawdzę sobie, czy to w ogóle jest srebro, czyli dupa. Jest ciecz. Przetrzyj, bo nieraz są brudne i się nie chcą czerwienić. O, jak widać, no łab ostrość. Pięknie się czerwieni. Taki groszek. On będzie do opalenia. Kurwa. To nie odetnę tego?
Jest odcięty. To ten jak puścił, to ten też musi puścić. No i jest luksus. To idzie tu. I tak jakby ktoś był zainteresowany, znaczy źle mówię, to do miedzi, mosiądzu. Jakby kogoś interesowało, co tutaj mam, to właśnie sobie zbieram mosiądz, miedź białą, miedź, mosiądz pobiał. W planach jest kupienie pieca do topienia metali i właśnie sobie planuję odlać z tego sztabki. I tak, mosiądz tam. Już powinno być ze 3 kilo mosiądzu. Czy się opłaca taki strug elektryczny? Kurwa, teraz musisz to dodać. Tak. No jakieś 2 złote na tym zarobiłem. Nie licząc jeszcze groszków srebrnych. Dobra, pokażę Wam to z bliska. Tu już nie ma żadnych? Cztery powinny być. Dobra, tu już nie ma nic. To jest do rozbicia i wyciągnięcia mosiądzu. I tu mamy takie właśnie cztery groszki. Jest tu jakaś pensetka. Pensetkę gdzieś miałem, pensetkę oczywiście zgubiłem. Dobra, tu jakaś jest stara. One są na bazie miedzi. Teraz pytanie, czy są magnetyczne, czy nie. Oby nie. Kurde, tak. Te dwa nie są magnetyczne. Te dwa są magnetyczne. Ale to pójdzie razem na chwilę obecną. Tutaj do słoiczka z elementami srebrnymi i pójdzie kiedyś na wymianę. Dobra, jeżeli się film podobał, zapraszam do subskrypcji kanału. Komentarz zawsze mile widziany. Czy się opłaca taką heblareczkę? Znaczy heblarkę, strug elektryczny? Myślę raczej, jakby ktoś potrzebował jakiejś części z niego, jakieś noże, to myślę, że na złomie się opłaca kupić. W przeciwnym wypadku raczej nie bardzo. Dobra, byłoby na tyle. Do następnego. Hej!